Wydawnictwo Siedmioróg przedstawia O Wawelskim Smoku.
Północ ciężkie wiszą chmury, czarownice z Łysej Góry mają zlot. Obmyślają, jakim czarem na gród Kraka zesłać karę, zniszczyć go. Dobro zgoda pośród ludzi, u czarownic wściekłość budzi, lęki, gniew.
W pradawnych czasach na wawelskim wzgórzu, na którym później wzniesiono zamek królewski, stał warowny gród księcia Kraka. Jego mieszkańcy żyli dostatnio i szczęśliwie. Pewnej nocy nad wzgórze nadleciał smok. Gdy rozpostarł błoniaste skrzydła, na tle złotego dysku księżyca wyglądał jak wielki, złowrogi cień.
A, a więc to jest owa mlekiem i miodem płynąca kraina, o której opowiadały mi czarownice z Łysej Góry. Świetnie! Tutaj sobie poużywam.
Krążąc w powietrzu wokół wawelskiego wzgórza, wypatrzył u jego stóp głęboką jamę. Tam właśnie zamieszkał i stamtąd podejmował łupieszcze wyprawy na pobliskie pola i pastwiska. Nie minął tydzień, a okolicznych mieszkańców ogarnęła rozpacz. Jak uchronić stada, a także ludzi przed żarłocznym smokiem? Na książęcym dworze zaczęli się pojawiać poddani ze skargami i prośbami o ratunek.
O miłościwy książę! Wczorajszej nocy zginęły wszystkie moje owieczki, a miałem ich dwanaście sztuk.
Ta żarłoczna bestia porwała mi woły i konia. Sam ledwie uszedłem z życiem.
Z dnia na dzień lamentów i błagań o pomoc było coraz więcej. Książę Krak przywołał najdzielniejszego i najsilniejszego ze swych rycerzy, Wojmira Gniewnego.
Wojmirze, weź moją wierną drużynę i rozpraw się ze smokiem.
Tak, panie.
Gdy Wojmir Gniewny wraz z gromadą ciężkozbrojnych przybył w pobliże smoczej jamy, bestia akurat spała. Nie obudził smoka ani głuchy tentent końskich kopyt, ani pieśń wojenna rycerzy.
Mości smoku! W imieniu księcia Kraka rozkazuję ci, abyś przestał nękać mieszkańców naszego grodu i byś wrócił tam, skąd przyszedłeś.
Jestem smokiem, ogniem ziejącym, wychowankiem czarownic z Łysej Góry. Cóż to? Cóż to? Czyżby Krak chciał mi rozkazywać?
I roześmiał się przerażająco, plując płomieniami i dymem. Rozpoczęła się bitwa. Towarzysze Wojmira stawali dzielnie przeciwko bestii, lecz walka była nierówna. Miecze, którymi zadawali ciosy, łamały się na twardszych od stali smoczych łuskach. Pod straszliwymi uderzeniami jaszczurzego ogona kruszyły się tarcze i pękały zbroje. Strumienie ognia ze smoczej paszczy raz po raz dosięgały nieszczęsnych rycerzy. Jeden po drugim padali martwi. Na placu boju został już tylko Wojmir.
Pożarłem już tyle cieląt, baranów i wołów, że bydlęta mi się przejadły. Teraz mam ochotę na świeżą, świeżą pannę z grodu Kraka. Słyszałem, że książę ma piękną, młodą córkę. Myślę, że będzie mi smakowała. Przekaż to swemu panu.
Wojmir, który w walce postradał konia i oręż, a sam odniósł wiele ran, powrócił na zamek i powtórzył Krakowi groźbę smoka. Przeraził się Krak, bo córkę kochał nad życie. Całą noc rozmyślał, jak pozbyć się ziejącego ogniem potwora.
Rozpacz, co robić, jakich użyć mocy, jakim sposobem wygnać stąd smoczysko. Spać już nie mogę, ni we dnie, ni w nocy. Ten potwór wkrótce zje i zniszczy wszystko.
Rankiem wysłał posłańców na cztery strony swego księstwa z takim oto orędziem.
Miłościwie nam panujący książę Krak ogłasza,
Że odda swą córkę księżniczkę Annę za żonę temu,
kto wyzwoli gród i całe księstwo od smoka, który żyje pod wzgórzem Wawel,
siejąc śmierć i budząc postrach w okolicy.
Północ ciężkie wiszą chmury, czarownice z Łysej Góry mają zlot. Obmyślają, jakim czarem na gród Kraka zesłać karę, zniszczyć go. Dobro zgoda pośród ludzi, u czarownic wściekłość budzi, lęki, gniew.